Nie pójdę ja bez wieś, tylko koło lasa. Krzyknę raz, drugi raz, usłyszy mnie Kasia. Krzyknę raz, drugi raz, usłyszy mnie Kasia.
Kasia usłyszała, za Jasiem wołała. Jasiu mój, nie wędruj, bo będę płakała. Jasiu mój, nie wędruj, bo będę płakała.
Płacz ty sobie jak chcesz, nie będę ja słyszał. Ujadę mileczkę, będę listy pisał. Ujadę mileczkę, będę listy pisał.
Pisz ty sobie jak chcesz, nie będę czytała. Pójdę do matuli i będę płakała. Pójdę do matuli i będę płakała.
Jakem jechał od mojej kochanki, od mojej kochanki świecił miesiąc wysoko. Jakem jechał od mojej kochanki, od mojej kochanki świecił miesiąc wysoko. Ona stała, okienkiem patrzała, ona stała, okienkiem patrzała, jak już jestem daleko. Ona stała, okienkiem patrzała, ona stała, okienkiem patrzała, jak już jestem daleko.
Rada nie rada, wyszłam za dziada, taka młoda dziewczyna. Rada nie rada, wyszłam za dziada, taka młoda dziewczyna. Z dziada tylko szczere kości, żal mi Boże, mej młodości co ja będę robiła. Z dziada tylko szczere kości, żal mi Boże, mej młodości co ja będę robiła.